Joy to the world, the Lord is come.
I nastała Fantasmagoria, odcinek numer cztery. Pokrótce wspomnę, dlaczego na kilka miesięcy na antenie była zupełna cisza. A chodziło o to, że niestety zapadłem na zdrowiu i trochę trwało powrót, trochę trwał powrót na takie właściwe ścieżki mojego samopoczucia, bo tutaj chodziło głównie o brak witaminy D trzy i wszystkie brzydkie rzeczy z tym związane, więc miałem niezłą jazdę. Później koronawirus usmażył cały rynek pracy, a raczej go zamroził. No i siedziałem w bardzo paskudnej robocie, której <laughs> nijak nie umiałem zmienić, a teraz kiedy rynek ruszył pełną parą, chociaż wszyscy mówią, że jest kryzys, że jest bezrobocie, że P K B leci na szyję, że jest apokalipsa, zaraza, meteoryt spadnie na ziemię, wyginą znowu dinozaury, to jednak tutaj mamy jeden z lepszych rynków pracy, odkąd trafiłem w objęcia właśnie pracy etatowej. A wracając jeszcze do obecnej sytuacji, która jest kreowana, może nie tyle w mediach, co na YouTube, to chciałbym wspomnieć o takim youtuberze jak Krzysztof Woźniak, pseudonim Ator, kanał Wideoprezentacje. Gościu, jeżeli mnie słuchasz, to ogarnij się, proszę. Słuchaj, nie będzie apokalipsy zombie, nie, nie będzie wielkiej zarazy, na którą umrzemy, nie napadną nas kosmici, którzy nie wiadomo co nam będą robić z chipami w mózgu czy w tyłku. Nie bardzo można wierzyć panu Jasnowidzowi Jackowskiemu, czy jak on się tam zwał, ponieważ z wszystkich przepowiedni, które się nie spełniły, trzeba byłoby go rozliczyć i to bardzo boleśnie. Naprawdę, facet, otwórz gościu oczy, wejdź na O L X-a, wejdź zapracuj, wejdź na Indeed Jobs, zrób sobie research i pomyśl, czy naprawdę jest ten cholerny kryzys, czy po prostu kryzys jest sztucznie wywołany w kilku branżach. Naprawdę nie interesuje mnie, który pan dyrektor dostał za karę walnięte po wypłacie i zarabia parę tysięcy złotych mniej, ponieważ to nie moja liga. Dyrektorów jest stosunkowo mało. Tych wszystkich korpo ludków, którzy się pieli, wyżydali, wygryzali innych, żeby dojść na odpowiednie stanowisko. Więc gościu, nie siej paniki, jesteś czasem bardziej odjechany niż wiadomości z T V P, a to już rzadkość. No, tyle. Trzymaj się, pozdro.
Powoli ten podcast będzie już dobiegał końca. Mógłbym mówić sporo o różnych rozpoczętych projektach, które już są w wersji prawie że finalnej, ale nie bardzo mam na to czas i myślę, że spotkamy się w podcaście numer pięć i już to będą informacje z przyszłości, gdzie głupota ludzka w połączeniu ze szczepionkami na koronkę zatriumfowała i zobaczycie, co nasz, jakże to tajemny jasnowidz z durszlakiem na głowie i patelnią w ręce przechwycił jako impulsy z przyszłości i co nam przekaże. Będą to wiadomości z dekady do przodu. Trzymajcie się, do usłyszenia.